W dzisiejszym odcinku bierzemy na warsztat Baby Boomera. Będziemy pracować trzema różnymi produktami, aby porównać efekt końcowy. Pokażemy również, jak wygląda Babyboomer z pyłkiem Glammer. Wiele klientek uwielbia to połączenie. Czwartek, siedemnasta. Oto jesteśmy. Dzisiaj przychodzimy z Baby Boomerem.
Dokładnie.
Nazywam się Magda. To jest kanał dedykowany stylizacji paznokci. To jest Kasia, Kasia Glińska.
Witajcie.
No i nie przedłużając, przechodzimy do działania.
Zaczynamy.
Raz, dwa, trzy. Kochani, tak się cieszę, że dzisiaj ten temat, o który wielokrotnie prosiliście w komentarzach, babyboomer. Tak, stylizacja, która jej w zasadzie nie trzeba przedstawiać, każdy wie, jak wygląda. Naszym zadaniem dzisiaj jest przedstawić Wam produkty, którymi najłatwiej będzie go wykonać, dlatego że dobry dobór produktów, no to już jest znaczna część naszej pracy wykonanej. Po prostu mniej pracujemy, szybciej pracujemy, przyjemniej nam się pracuje. Co ważne, w Baby Boomerze dobieramy kolor nudziakowy, który kryje mniej więcej na siedemdziesiąt pięć procent. I tutaj Light Rose bardzo dobrze się sprawdza, żel budujący albo hybryda baza mineralna, tak samo też ma około siedemdziesiąt pięć procent krycia. A jeśli chodzi o biały żel, no to tutaj nie ma żadnej filozofii, trzeba wybrać taki, który kryje najmocniej i którym pracuje się najszybciej. I my mamy takie trzy, którymi dzisiaj będziemy pracować. Każdy jeden paznokieć wykonamy innym, żebyście zobaczyli, że w zasadzie efekt końcowy będzie taki sam, ale będzie się nimi trochę inaczej pracować i waszym zadaniem będzie sobie wyhaczyć, który z nich będzie dla was najfajniejszy. Będzie bardzo gęsta pasta, Nail Art Past, będzie średnio gęsty sugar i będzie dość rzadki żel X-White. Przechodzimy do działania. Paznokcie zbudujemy Light Rose'em. Po opiłowaniu i wypolerowaniu nałożymy biały żel. Użyjemy trzech różnych, aby pokazać, jak pracować każdym z nich. Będziemy je wklepywać gąbeczką do ombre. Po uzyskaniu odpowiedniego krycia na każdy paznokieć nałożymy Pro White Top. I na koniec dla żądnych błysku wetrzemy Glammera w Tip Topa, który idealnie się komponuje z Baby Boomerem. Będzie nam potrzebna zaciskarka do złapania gąbki oraz Mixing Tool do nabierania żelu. Złota zasada, Baby Boomera tworzymy tylko i wyłącznie na idealnie gładkiej powierzchni. I tutaj mamy dwie opcje. Albo polerujemy polerką o wysokiej gradacji dwieście dwadzieścia na dwieście osiemdziesiąt i w ten sposób pozbywamy się zarysowań powstałych podczas tworzenia kształtu, albo nałożymy top z dyspersją, który wejdzie w rysy i wygładzi powierzchnię. Tutaj jest ważne, aby był to rzadki lub średnio gęsty top, którym można zaaplikować cienką warstwę, taką jakbyśmy malowali tradycyjnym lakierem do paznokci. Jeśli użyjemy gęstego topu, automatycznie pogrubimy nasz paznokieć, a biorąc pod uwagę, że czekają nas kolejne warstwy produktu, już teraz zwracamy uwagę na smukłość paznokcia. Utwardzamy przez trzydzieści sekund. Babyboomer położony na rysy.
będzie mieć rysy. Tutaj nie trzeba być wróżką, żeby to przewidzieć. Wynika to z tego, że nakładając pierwszą warstwę, kiedy ją wtłaczamy gąbeczką, to jest ona dużo cieńsza niż taka tradycyjna warstwa, którą nakładamy na przykład podczas aplikacji lakieru. I nie wybacza, absolutnie nie wybacza żadnej najmniejszej rysy pod spodem. Pamiętajmy, że pracując tą techniką, wklepujemy gąbeczką minimalną ilość produktu, która wejdzie nam w rysy, jeśli ich uprzednio nie usuniemy. Paznokcie zbudujemy Light Rose'em. Jeżeli chcecie wiedzieć, jak go wykonaliśmy, to koniecznie tutaj jak wykonać idealny migdałek. To jest materiał, który trzeba obejrzeć. Dlaczego? Dlatego, że to jest najpopularniejszy filmik na naszym kanale do dzisiaj, czyli do września dwa tysiące dwudziestego, co oznacza, że się Wam podoba, a ja się z tego bardzo cieszę. Zwracamy uwagę na idealnie wypolerowaną powierzchnię. Za chwilę sami się przekonacie, jakie to ważne. Wycinamy gąbeczkę dużymi nożyczkami. Łapiemy gąbkę i tniemy na pół i jeszcze raz na pół. Nie pracujemy fabrycznym fragmentem gąbki, ponieważ ta strona nie będzie nam pobierała produktu i babyboomer nam nie wyjdzie. Obcinamy fabryczny bok gąbki, ponieważ na pewno zawiera w sobie paprochy i oto mamy kawałek gotowy do pracy. Czyścimy gąbkę o formę i wkładamy do zaciskarki. Gąbka jest cienka, wysoka i długa. Wysoka, ponieważ Kasi wygodniej jest tak ją trzymać w zaciskarce. Długa, aby była na całą długość paznokcia i cienka, żeby nie pobrudzić skórek. Pracujemy gąbką równolegle do paznokcia. Dzięki temu uzyskamy odcisk gąbki na całych paznokciach, a nie tylko w niektórych miejscach. Na pierwszy ogień idzie pasta. Nakładamy odrobinę pasty na koniec paznokcia przy pomocy Mixing Toola. Bierzemy gąbkę i rozpracowujemy od środka w prawo, z powrotem do środka, w lewo i z powrotem. Zaczynamy od końca paznokcia. Kiedy zatrzemy granicę na wolnym brzegu, przechodzimy o jeden milimetr do góry i klepiemy od centrum w prawo, wracamy, w lewo i znowu wracamy. Kiedy roztarliśmy na tym poziomie, przechodzimy pięterko do góry i robimy to samo. Blendujemy tak długo, aż biała pasta zacznie powoli zanikać na korzyść płynnego przejścia. Utwardzamy przez trzydzieści sekund, nie przymrażamy. Jeśli nie utwardzimy porządnie pierwszej warstwy, to nakładając drugą, zetrzemy tą pierwszą. Tworząc drugą warstwę, używamy mniej produktu. Chcemy nałożyć biel niżej niż poprzednio. Dzięki temu powstaje już wypracowana baby boomerowa chmurka. Jeśli pierwsze blendowanie zakończyło się w połowie paznokcia, to druga warstwa maksymalnie zakończy się kawałek niżej, mniej więcej tutaj. Utwardzamy przez trzydzieści sekund. Uzyskaliśmy satysfakcjonujące krycie, zatem wyciskamy gąbkę, czyli nie dokładamy produktu, tylko blendujemy resztkami, które się w niej znajdują, aby uzyskać jeszcze bardziej gładkie przejście tonalne. Wycisk robimy na całej długości paznokcia. Nie boimy się, że przykryjemy już wypracowany blend, ponieważ w tym momencie nie dodajemy produktu. Utwardzamy przez trzydzieści sekund. Nakładamy topa, w tej roli Pro White, który zawiera faktory U V, które optycznie podbijają białą końcówkę. Utwardzamy przez trzydzieści sekund i przecieramy warstwę dyspersyjną cleanerem Super Shine.
Drugi paznokieć wykonamy Sugar Effectem. Obcinamy gąbeczkę, aby pozbyć się resztek poprzedniego produktu. Czyścimy gąbkę o formę, ale uwaga, nasze formy mają bardzo mocny klej, więc Kasia najpierw odbija klej od ręki, a dopiero potem gąbeczkę od formy. Jak sądzicie, dlaczego? Ponieważ jeśli zbyt mocno będziemy szarpać gąbką o mocny klej, część gąbki może nam zostać na formie. Nakładamy dłutkiem Sugar Gel na końcówkę paznokcia i zaczynamy nasze ombre. Tak samo jak za pierwszym razem, od środka w lewą stronę, z powrotem do środka, w prawo i do środka. Dopiero gdy dobrze zblendowaliśmy ten poziom, przechodzimy o piętro wyżej. Utwardzamy przez trzydzieści sekund. Babyboomer to również kwestia estetyki i preferencji stylisty. Kasia pracuje w ten sposób, aby pierwsza rozblendowana warstwa nie przekraczała połowy paznokcia. A jak wiemy, drugą warstwę położymy o pięterko niżej. Tworzymy drugą warstwę sugar. Środek, w lewo, z powrotem środek, prawo, centrum. Wytrącamy kolor do góry i ponownie utwardzamy przez trzydzieści sekund. Spójrzmy na poziom krycia po dwóch warstwach sugara. Porównując do pasty, jeszcze trochę nam brakuje. Dokładamy trzecią warstwę koloru. Tym razem ombrujemy na samym czubeczku wolnego brzegu. Tradycyjnie centrum, lewo, centrum, prawo, centrum i wytrącając kolor w górę. I utwardzamy. Pora wycisnąć gąbkę. Chociaż na kamerze przy tak jasnym ombre ciężko jest pokazać różnicę między wyciśniętym a niewyciśniętym przejściem tonalnym, zachęcamy, żebyście spróbowali na własnych stylizacjach. Naprawdę zobaczycie różnicę. Przejście będzie po prostu bardziej smooth, czyli gładkie. Wycisk to taka kropka nad i. Utwardzamy przez trzydzieści sekund. Nakładamy Pro White Top. Pamiętajmy, aby zbyt mocno nie dociskać pędzelkiem do powierzchni, żeby naciskiem nie ściągać baby boomera. Po utwardzeniu czekamy, aż top ostygnie. Tutaj uwaga, czekamy minimum jedną minutę i dopiero po tym czasie przecieramy lepką warstwę. Dzięki temu nie martwimy się, że jej usuwanie przytłumi błysk nabłyszczacza. Pora na trzeci palec, tutaj Baby Boomera wykonamy X-White'em. Obcinamy gąbkę, usuwamy z niej farfocle niewidoczne gołym okiem, nakładamy bezpośrednio z butelki X-White'a na końcówkę paznokcia i ruchem środek, lewo, środek, prawo, środek tworzymy pierwszą warstwę cieniowania. Pamiętamy, że im wyżej się przesuwamy, tym więcej produktu chcemy wytrącić, żeby uzyskać ten efekt mgiełki. Nie pracujemy zbyt szybko, bo powstaną nam bąble. Trzymamy gąbkę równolegle, nacisk podczas stemplowania jest cały czas taki sam. Utwardzamy przez trzydzieści sekund. Przechodzimy do drugiej warstwy. Dokładamy nieco mniej produktu i blendujemy dokładnie tak samo jak przy poprzednich paznokciach. Utwardzamy przez trzydzieści sekund. Porównujemy krycie dwóch warstw X-White'a z gotowymi paznokciami. I jeszcze trochę nam brakuje, więc budujemy intensywność, nakładając trzecią warstwę i rozblendowując ją na samym czubeczku. Utwardzamy i pora na wycisk gąbki, aby uzyskać dokładnie tak samo płynne przejście tonalne.
Utwardzamy przez trzydzieści sekund. Nakładamy Pro White'a, utwardzamy przez trzydzieści sekund, czekamy minutę, aż to postygnie, przycieramy lepką warstwę cleanerem Super Shine i nasz paznokieć jest gotowy. Uwaga! Nasze każdorazowe obcinanie gąbki wyniknęło z czego? Dobrze myślicie, z tego, że testowaliśmy trzy różne produkty i nie chcieliśmy ich ze sobą mieszać. Jeżeli wybierzemy już jeden, którym chcemy zrobić całą stylizację, to nie ma potrzeby, żeby zmieniać gąbkę. Wręcz przeciwnie, lepiej jest pracować na jednej, dlatego że jeżeli odciśniemy sobie na jednym palcu baby boomera i potem nakładając produkt będziemy myśleć, jak go umiejscowić na gąbce, to mamy podpowiedź, dlatego że zostaje nam ślad po tym pierwszym paznokciu. Dzięki temu baby boomer wyjdzie równiej. Podsumujmy trzy różne żele. Efekt końcowy? Wszystkie bardzo ładne i ciężko zobaczyć jakąkolwiek różnicę. Spójrzmy z kamery bocznej. Jest jakaś różnica? Nie ma. Wszystko cacy. I tak samo. Idąc za ciosem, który biały wybrać? Tym, którym będzie Wam się pracować najłatwiej. Kasia wybiera zawsze pastę, dlatego że skraca jej czas pracy z trzech warstw do dwóch. I teraz uwaga, warto jest obalić pewien mit. Tylko dlatego, że jest to produkt gęsty, to wcale nie oznacza, że jest go ciężej rozblendować niż produkt średnio gęsty albo płynny, co było widoczne podczas tego odcinka. Wykonaliśmy takie same ruchy, tyle samo mniej więcej było tych ruchów. Efekt mgiełki wykonywał się, czyli wytrącał tak samo dobrze. Zatem, kochani, wybór należy do Was. Przetestujcie gęstą pastę i kto wie, może się zakochacie tak samo jak Kasia. Zarówno nacisk gąbki na powierzchnię, czas utwardzania, ilość wykonanych ruchów, aby rozblendować produkt, wszystko jest do siebie bardzo zbliżone. Jedyna zauważalna różnica jest taka, że pastą pracuje się najszybciej, właśnie ze względu na jej gęstość. Jest taki jeden pyłek, który pasuje do baby boomera jak nic innego. I to jest Glammer Silver. Razem z Baby Boomerem tworzą perfect match. Klientki Kasi przepadają za tym połączeniem. Zobaczcie. Jest to pyłek, który nakładamy na top bez dyspersji, więc w pierwszej kolejności nakładamy Tip Topa na wszystkie paznokcie. I utwardzamy przez trzydzieści sekund w lampie. Czekamy, aż top ostygnie, około dziesięć sekund i przechodzimy do wcierania pyłku. Możemy posypać paznokcia pyłkiem i wetrzeć go palcem. Pamiętajcie, że ruchy muszą być delikatne i okrągłe. Drugi sposób to praca bezpośrednio aplikatorem. Tutaj również pamiętamy o kolistych i niezbyt mocnych ruchach. Plus aplikatora jest taki, że pracuje się szybciej i zużywa mniej produktu. Odpylamy paznokcie naszym niezawodnym flower brushem. Ma mięciutkie włosie i z pewnością nie porysuje świeżo wtartego pyłku. Nakładamy Tip Topa jako finalny element stylizacji. Pamiętamy o przejechaniu pędzelku po wolnym brzegu. Dzięki temu pyłek nie będzie się tam ścierał podczas noszenia. Oto Baby Boomer z Glammerem Silver. Nie ma co się dziwić, że klientki Kasi za nim przepadają. Ale zanim zrobimy finalne zdjęcie naszej pracy, poprosimy klientkę o umycie dłoni. Pyłek lubi się przyczepiać do skóry. I to już koniec naszego odcinka. Dajcie znać w komentarzach, jaką kolejną legendarną stylizację chcielibyście obejrzeć. Z przyjemnością rozłożymy ją na czynniki pierwsze. Pamiętajcie, że jesteśmy w każdy czwartek o godzinie siedemnastej, a tutaj można nas subskrybować. Dzięki za uwagę. Cześć!